Ten człowiek kompromituje nasz kraj i stawia nas w rzędzie gorszych, tchórzliwych, poddańczych. Te brutalne słowa nie padły z ust anonimowego hejtera w internecie, ale zostały napisane przez legendę polskiej kultury, kobietę, która w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku ogłosiła koniec komunizmu. Joanna Szczepkowska właśnie odpaliła bombę wymierzoną prosto w Pałac Prezydencki i Karola Nawrockiego. Powód? Jeden, mały, czerwony symbol, którego zabrakło na klapie prezydenckiej marynarki podczas finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jeśli myśleliście, że tegoroczny finał WOŚP minie tylko pod znakiem rekordowych zbiórek, to jesteście w błędzie. W cieniu radości wybuchła polityczno-wizerunkowa wojna, w której padają oskarżenia o tchórzostwo i brak charakteru. Zostańcie do końca, bo wpis aktorki to najmocniejsza krytyka głowy państwa, jaką przeczytacie w tym roku. Zacznijmy od kontekstu, bo on jest tu kluczowy. Joanna Szczepkowska to nie jest celebrytka znana ze ścianek. To artystka, która od dekad nie boi się iść pod prąd. Kiedy coś jej się nie podoba, mówi to głośno, nie bawiąc się w dyplomację. Z drugiej strony mamy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy akcję, która od ponad trzydziestu lat jednoczy miliony Polaków, zbierając miliardy na ratowanie życia. To święto solidarności, w którym udział biorą niemal wszyscy, od przedszkolaków po seniorów. Ale w tym roku, jak zauważyła aktorka, zabrakło w tym gronie najważniejszej osoby w państwie. Karol Nawrocki nie przykleił serduszka, nie dał znaku wsparcia, co dla Szczepkowskiej stało się dowodem na jego moralną dyskwalifikację. W swoim emocjonalnym wpisie na Facebooku aktorka nie brała jeńców. Zaczęła spokojnie, chwaląc Jurka Owsiaka i Polaków za to, że znowu zrobiliśmy coś, żeby było lepiej. Ale chwilę później uderzyła w prezydenta z siłą tarana. Pierwszy raz ktoś, kto zasiada na stanowisku prezydenta Polski, nie wziął udziału, nie przykleił serca, nie dał znaku pomocy, punktowała. Dla niej to milczenie to nie jest neutralność. To manifestacja strachu. Szczepkowska wprost nazwała postawę Nawrockiego tchórzliwą. Napisała, że takie zachowanie pasuje idealnie do charakteru, a raczej braku charakteru faceta, który się boi nawet stanąć w obronie honoru armii. To zdanie to policzek, który słychać w całej Polsce. Aktorka poszła o krok dalej, podważając jego mandat do bycia prezydentem wszystkich Polaków. Według niej, odwracając się plecami do inicjatywy, która ratuje dziecięce zdrowie, Nawrocki abdykował z roli lidera narodu. Ja już się nie będę hamować, zadeklarowała, dodając, że w dzisiejszych czasach potrzeba prawdy i oddzierania języka z półcieni.
Jej zdaniem prezydent, który boi się przykleić serduszko, boi się własnych obywateli i kompromituje urząd, który sprawuje. W sieci natychmiast rozpętała się burza. Dla jednych Szczepkowska jest głosem sumienia, który mówi to, co wielu myśli po cichu. Dla innych to kolejny atak polityczny wykorzystujący charytatywność jako broń. Ale niezależnie od tego, po której stronie barykady stoicie, jedno jest pewne: ten wpis pokazał, jak głęboki rów wykopano między władzą a jedną z największych inicjatyw społecznych w Polsce. Czy prezydent powinien być ponad podziałami i wspierać WOŚP, czy ma prawo do bojkotu? Joanna Szczepkowska nie ma wątpliwości. Brak serduszka to brak serca. A wy? Jak oceniacie postawę Karola Nawrockiego i ostrą reakcję aktorki? Czy to tchórzostwo, czy polityczna kalkulacja? Napiszcie w komentarzu, bo ta dyskusja dotyczy nas wszystkich.